Z Ewangelii według świętego Mateusza. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Na pewno przekonaliście się już nieraz. Ja w każdym razie to już zdążyłem odkryć w swoim życiu, że rzeczy najważniejsze, najcenniejsze są całkowicie za darmo. Za to, co w życiu najważniejsze, najcenniejsze, nic się nie płaci. Oczywiście ludzie panicznie zbierają pieniądze, dobra materialne, żeby być zabezpieczonymi, żeby mieć coś, żeby coś posiadać, bo to daje poczucie bezpieczeństwa. I zapominają, że kiedy coś się ofiaruje bezinteresownie, za darmo, to to potem przynosi wielkie owoce, to procentuje i że to jest inwestycja w przyszłość, w przyszłość niebiańską. Wreszcie miłość. Miłość i dobroć i piękno są za darmo. Czy zapłaciłeś kiedyś Panu Bogu za widok rozgwieżdżonego nieba? Czy zapłaciłeś kiedyś Panu Bogu chociaż grosza za rozgrzeszenie? Czy zapłaciłeś kiedykolwiek Panu Bogu jakiekolwiek pieniądze za to, że Cię stworzył? To, co najważniejsze, jest za darmo i dlatego my też powinniśmy za darmo to rozdawać. Im więcej tego rozdamy, tym więcej miłości, dobra i piękna będziemy posiadać. Miłość dzielona się mnoży. Święty Janie Pawle II, Ty umiałeś dawać darmo to, co darmo od Pana Boga otrzymałeś. Dziękujemy Ci za to, że nas tego dzisiaj uczysz. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Do zobaczenia jutro.